Cześć, z tej strony Edyta, VeganTV, zakręcony wege obiad. Dzisiaj chciałabym Ci pokazać, jak przyrządzić szybkie danie z batata. Ważył około ćwierć kilograma i z kilku pieczarek też ważą około 200-250 gramów. Mam też cebulę. Wezmę łyżkę oleju kokosowego. Oczywiście użyj takiego, jakiego używasz, jaki lubisz. Zacznę od cebuli. Mam akurat dwie takie małe od szczypiorku. Pokroję je po prostu w kostkę. Taką jak wyjdzie tak naprawdę. Czyli to jest powiedzmy jedna cebula, taka większa. Dodam dwa liście limonki kafir. Batata pokroję po prostu w mniejsze kawałki. Mogą być paski, kostki, tak jak Ci wyjdzie. Bardzo lubię surowe bataty. Dodam odrobinę wegańskiej oczywiście pasty curry. Tylko tyle, bo nie chcę, żeby to było bardzo ostre. Teraz do tego sobie bezpośrednio wkroję w kawałki kilka pieczarek. Przekrawam na 6 części. Dodam mojego batata. Najlepiej byłoby oczywiście zalać to mlekiem kokosowym, ale akurat zużyłam całe podczas gotowania dla klientów w moim roślinnym cateringu. Dodam trochę innego napoju. Dodam też dosłownie 2 łyżki ziarna amarantusa. Możesz dodać komosę ryżową. Jeszcze odrobinę napoju. Zmniejszę moc kuchenki i przykryję garnek, żeby się przez jakiś czas pod przykryciem gotowało. Pięknie pachnie. Moje lekkie danie właśnie się gotuje, pięknie pachnie. Batat się trochę rozleciał, ale jeszcze nie cały. No teraz musi się ugotować amarantus. Fantastycznie pachnie limonka kafir, uwielbiam ją w daniach takich. Moje danie już prawie gotowe. Posiekałam sobie trochę natki pietruszki, trochę szczypiorku. Dodam teraz natkę. Prawie cały szczypiorek, zostawię tylko tyle, co do posypania później na wierzchu. Zagęściło się ładnie. Amarantus już jest gotowy. Trzeba spróbować, czy jest wystarczająco doprawione. Na pewno wiem, że jest ostre, bo już wcześniej próbowałam. Ostro słodkie. Ale przyda się też jeszcze szczypta soli. Jeśli lubisz, możesz też dać kumin.
Ja myślę, że dłużej już nie będę go gotować, bo ma teraz fajną konsystencję i nadaje się już do jedzenia. Moje szybkie, pyszne danie na bazie trzech składników: batata, pieczarek i amarantusa gotowe, rozgrzewające i pyszne. No, był jeszcze czwarty składnik, napój roślinny. Możecie użyć kokosowego mleka. Oczywiście, tak jak mówiłam, można amarantusa wymienić na przykład na komosę ryżową, można dodać ciecierzycę, można dodać soczewicę. Tak naprawdę ile pomysłów, tyle potraw, a wszystko też zależy od tego, co macie u siebie w kuchni. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!